Witam Państwa, to ja, wasz stary wiarus, albo stary wirus, jak można sobie zażartować. Tym razem chcę Państwu przypomnieć wierszyk sprzed kilkudziesięciu lat, początek lat 70. Proszę Państwa, kabaret pod egidą rozpoczął nowe jakieś etapy życia, ponieważ była wtedy taka odwilż związana z Gierkiem przez pół roku czy rok wydawało się, że idziemy w dobrą stronę. Wszyscy mieli trochę optymizmu więcej niż wcześniej. I wtedy napisałem taki wiersz programowy. Do tego wiersza muzykę skomponował Włodzimierz Korcz, śpiewał ten utwór Piotr Fronczewski z wielkim sukcesem, bo świetnie to robił i zresztą jako pieśń właśnie śpiewana przez Fronczewskiego. I ja później też trochę śpiewałem na koncertach. Możecie Państwo to pewnie wyszukać na YouTubie, ale tym razem chcę to Państwu powiedzieć w oryginale, jak pierwsze wykonania tego wiersza wyglądały i o co w nim chodzi, bo to jest mój taki program, nazwijmy to poetycko-polityczny. Rzadko takie utwory pisałem, no ale ten mi zapadł w pamięci i wydaje się, że ma sens również dzisiaj, co dla mnie samego jest pewnym zaskoczeniem. Zza morza bzdur zasadniczych, zza Himalajów nonsensu wracają słowa, które się liczą, dopóki mamy głowy i serca. Dopóki w głowach myśli krążą niezarażone pogardą, jest święte słowo wolność, jest święte słowo prawda. Gdy kłamstwo sięgnie zenitu, mózg stanie z głuchej niechęci. Zawsze w godzinie szczytu ktoś krzyknie, a jednak się kręci. Pojęć odwiecznych jak nasza nacja długo się nie da ukrywać. Jest święte słowo demokracja, jest święte słowo sprawiedliwość. Hej, filomatów następcy, hej, filaretów prawnuki, zespolmy myśli w jedno ognisko, w jedno ognisko duchy. Choćby nam kiedyś wraże moce świat postawiły na głowie, jest święte słowo Polska, jest święte słowo człowiek.